Potrzebujemy wykwalifikowanych specjalistów. Jeżeli mamy, a jesteśmy liderem, jeżeli chodzi o produkcję artykułów higienicznych, nie tylko w Polsce, ale i w Europie i na świecie, to potrzebujemy dobrych fachowców. Tych fachowców chcemy brać współudział w kształceniu, więc z jednej strony wiedza teoretyczna będzie pobierana w technikum, ale z drugiej strony wiedza praktyczna i zastosowanie tej teorii w praktyce będzie przyuczane w zakładzie produkcji. W związku z tym dla nas jest to benefit, bo my mamy już przygotowaną kadrę, która jeżeli będzie taka wola obu stron, będzie mogła z-, być zatrudniona w zakładzie pracy i właściwie od razu być wartościowym pracownikiem w tym zakładzie pracy.
Współpracy z firmą Ontex. Ta współpraca przyniesie wiele korzyści wszystkim podmiotom szkoły, przede wszystkim uczniom. Będą mogli zdobywać wiedzę, umiejętności, praktykę zawodową właśnie na nowoczesnym parku maszynowym, jaki posiada firma. I również także nauczycielom, ponieważ wsparcie nauczycieli przedmiotów teoretycznych, u nas będzie ta nauka teoretyczna, natomiast praktyczna nauka będzie przy wsparciu organizowana tutaj w firmie, przy wsparciu firmy Ontex, jak również także dla samej szkoły korzyści, korzyści przy wsparciu, jeżeli chodzi o wsparcie w środki, w doposażenie w środki, nowoczesne środki dydaktyczne, jak także również pomoc, wsparcie w realizacji projektów zewnętrznych. Także korzyści odnoś-, odniesiemy. No i jest to kolejny ważny krok na drodze integracji środowiska pracodawców, lokalnego rynku pracy ze szkołą, ze środowiskiem szkolnym. Także bardzo jesteśmy jeszcze raz zadowoleni z tej współpracy.